Jestem już w pokoju. Tak wygląda. Ale zaraz was na statyw położę i pokażę wam pokój. Czyli tak jak mówiłem, tu wejście, telewizor. Tak to wygląda. Zajebisty, ładny pokój. Wam jeszcze go pokażę później, jak ja się już rozpakuję i przebiorę tak naprawdę, bo byliśmy jeszcze w aquaparku, ale to zobaczcie teraz. A to, że wyjechaliśmy szybciej i wylądowaliśmy w Park Wodny Koszalin. Idę wejść do termy. Zimno. Dobra, ja ściągam i zaraz widzimy się. My właśnie wyszliśmy z hotelu. Idziemy na plażę zobaczyć, jak to wygląda zimą, bo podobno ładnie wygląda plaża zimą. A znajdujemy się, jak chyba nie mówiłem, w Kołobrzegu. Więc pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba i witam też was w kolejnym vlogu. Ogólnie ręka mi odmarza, bo ściągnąłem rękawiczkę specjalnie, aby dla was nagrywać. Więc idziemy się dalej przejść. No i aktualnie już wchodzimy na plażę. No ale wam powiem, ogólnie to p***ga wiatrem, jak nie wiem co, tak zimno jest, że... A wy tego wiatru nie słyszycie, mam mikrofon z tym, ale ogólnie zimno jest jak nie wiem co. Jest w Polsce, nie wiem co się dzieje, w styczniu tak zaczęło p***ać mrozem ogólnie. Ale patrzcie, jak to morze wygląda. No właśnie wchodzimy na plażę. Jest, nie wiem jaki minus, ale tak się prezentuje plaża. Porównując to, co w wakacje widzimy, czyli w Władysławowie, to macie tu taki chwilowy urywek. A jak teraz? Ogólnie no to jest zimno w tak naprawdę można powiedzieć. Chodźcie. Witam was dzień drugi, ja jestem aktualnie już ubrany, ogarnięty, zaraz idę na śniadanie i wam pokażę, jak wygląda śniadanie, bo wczoraj nie zdążyłem nawet, no szczerze zapomniałem nagrać dla was, jak wygląda obiad, kolacja, więc zapraszam was. Ja już wychodzę z pokoju. Chodźcie.
Aktualnie wyświetla wam się, co jest na śniadanie, ale nie mam nagrane dla was wszystkiego z powodu tego, że jest bardzo dużo jedzenia, lecz oglądajcie. No aktualnie znajdujemy się w strefie relaksu. Tak to wygląda. Tak jak wam pokazałem, u góry jest ta ściana wspinaczkowa. Ona kosztuje akurat 35 zł za samo wejście, chyba na godzinę, ale nie wiem. Ale ogólnie ładny hotel, dużo atrakcji nawet. Wczoraj byliśmy jeszcze na basenie, ale nic nie nagrywałem dla was, bo ogólnie to woda akurat w tym samym basenie takim sportowym zimna jest, ale tam dla dzieci akurat jest ciepła, no bo byłem z Hugem, się bawiłem z nim, to siedziałem tam, no ale ogólnie to ciepła woda, tylko tam, a tak w tym sportowym basenie zimna. A tak, no to w hotelu tutaj wczoraj jeszcze znaleźliśmy jakąś atrakcję dla Huga. A, no i ping-ponga wczoraj znaleźliśmy. Lecz jaka historia z tym ping-pongem. Masakra. Byliśmy wczoraj właśnie tam grać i podchodzę, patrzę, jak ludzie grają i mówię, dobra, idę też pograć. No, a oni, no ale to są nasze paletki, trzeba iść do recepcji. No dobra, no to idę do recepcji, a ona, osoba dorosła musi być. Ja taka, co? Dlaczego niby? No dobra, mama poszła po to odebrać, wzięliśmy to, gramy, gramy i potem oddaję to, ona też, osoba dorosła. Myślę, aha, no zajebiście, nic nie można zrobić w takim razie? Jak się nie jest pełnoletnim, to tak akurat średnio jak chodzi o hotel tutaj, no ale nie wiem, przez to może jest duży, dlatego nie chcę, aby ktoś kradł. Tak ja sobie tłumaczę ogólnie. Ja też tu wczoraj, jak piłem kawę, pracowałem już przy tych stolikach oraz tu za mną jest, wam pokażę tu, o, jest pizzernia. W windach się reklamują, że podobno bardzo dobre jedzenie. I taki gość, który tam robi pizzą, podkręca normalnie ciastem, więc no fajnie to wygląda. A powiem, wczoraj widziałem to na żywe oczy, na swoje oczy, o tak, i typek kręci tą pizzą cały czas. Jak mi się uda, nagram to dla was, bo wydaje mi się, że to fajnie zobaczyć, jak ktoś kręci i podrzuca pizzą.
Oraz widzicie, jak cały czas tu się obracam, chodzę, to się windy są szklane. Więc no, dobra. A teraz tata do nas dojeżdża. Już tam za pół godziny jest, więc widzimy się, idziemy się ogarnąć i widzimy się gdzieś na mieście już. Co jest? Jeszcze mam mikroport podpięty, ale co jest? Tak coś odkurza tutaj. What the fuck? Co to jest? Pastel. Coś podobnego do rumby? A jednak nic nie nagrywałem dla was w trakcie, jak byliśmy poza hotelem z powodu tego, że mieliśmy iść pieszo, ale pojechaliśmy autem w końcu, bo mama znalazła trochę daleko jednak restaurację oraz dwa, no to szybko, szybko byliśmy, bo każdy był zmęczony z powodu tego, bo tata już przyjechał tu do hotelu, do nas i był po prostu zmęczony i chciał się położyć spać, a my poszliśmy też w tym czasie sobie odpocząć, no i wtedy na basen. Tak jak widać, jeszcze nie są ubrane, bo idę się zaraz wykąpać i widzimy się już na kolacji w takim razie. Pokażę wam albo co sobie nałożyłem, albo jak wygląda kolacja. To jest godzina 8:30, a my aktualnie idziemy na 7:15 zobaczyć, jak wygląda morze. Aktualnie wyświetlają wam się widoki, jak wygląda morze zimą, czyli jest całe zamarznięte, gdzie tak naprawdę było tam minus 20 stopni. A za chwilę zobaczycie, jak się wspinam na 14-metrową ściankę wspinaczkową, więc nie przedłużajmy, zapraszam do oglądania. Aktualnie wchodzę na tą ścianę wspinaczkową, co wam pokazywałem parę chwil temu. To, co za chwilę zobaczycie, to jest spowodowane, że mi się ręka wyślizgnęła, po prostu zaczęła mnie boleć z powodu tego, że miałem wypadek w wakacje, którym już wam nieraz mówiłem, lecz nie mówię, jak dokładnie się skończyło. Oglądajcie po prostu.
Było fajnie, no i już wracamy do domu. 4 dni tu w hotelu i wracamy. Kurde, nie wiem, jak nawet dla was nagrywać, rąk mi brakuje.